Siemano, bot kolejny raz wbił Ligę Asów Pancernych. Zaczniemy od magii Wota. Gasimy, oczywiście kolejny strzał to pożarek, World of Tanks na wesoło. Jak tu wbić biegłość, kiedy się gra nie głupie rankedy, tylko na biegłość? Jak jest taka sytuacja? Nie wyobrażam sobie. Tu piękny one-shotcik, KWK, tu ta sama bitewka, wieża, auto i podpalenie World of Tanks na wesoło. Kolejny strzał na wesoło. I płonie, ale porażka jak zwykle. Bot team. Ogólnie zastanawiam się, co nowa ekipa WG, Bot Lag Mózg wymyślą kurwa z igrzyskami, których nie było dłuższy czas, bo podobno zmienili ludzi u siebie, to zobaczymy, co namłodzą. Czy będzie coraz większy syf, czy coś zrobią. Tu piękny strzał na trollu z wyprzedzeniem. Zobaczymy, co nowa ekipa WG namłodzi. Czy ta gra stanie się z powrotem grywalna, czy dalej będzie magia fioletowych ludzi. Taty grają, reszta nie gra. Takie jest moje zdanie na tą grę na chwilę obecną. Wiem z tego, że mam drugie konto, gdzie jestem fioletem. Tam pociski, choćbym nieraz się wydaje, że pocisk w niebo ma lecieć, ale i tak trafię. To z własnego doświadczenia wiem. Kolejny strzał w kromkę, one-shotcik, KW jest OP na rękę, tak, OP. Zobaczymy, za ile wejdzie. Kolejny one-shotcik. To ta sama bitwa była. Tu kolejna porażka. Same porażki, także wracając do tej, zobaczymy co. Ale dla mnie to w ogóle, ja nie wiem, czemu nie ma turniejów 1 na 1, 3 na 3, 7 na 7. To czemu to się nie da? No, na PC się da, u nas się nie da takich turniejów zorganizować masowo. Tam mają ludzie masowo takie turnieje. Już nie mówię o twierdzy, ale o turnieju jakieś, żeby coś pograć, żeby się coś działo, bo to aż żygać się czasami chce, jak się gra tylko kurwa jedno i to samo. Wchodzisz do tego trybu, dadzą jakiś czołg do wygrania, grasz, grasz i gówno z tego. Się żygać chce, a tu zobaczymy, co mi WG da z tych rankedów. Jeśli się składanka podobała, zostawcie łapkę w dół i suba z góry. Wielkie dzięki. No na razie nie dropło za bardzo.
Zobaczymy, co dalej. O rany, proszę państwa, Ester V. WG jest OP, zostawcie łapkę, WG, GG, WG. Proszę państwa, ale zaszaleli chłopaki. Dali mi czołg ósmego tieru, no w końcu coś dropo z tych skrzynek, kurwa, radości, no proszę państwa. Ale WG zaszalało, co za opening będzie. Wow, szok, proszę państwa, 1000 golda. O rany, co tu się dzieje? Jeszcze najlepsza skrzynka. Co to będzie? Proszę państwa, WG łaskawe dla hejtera. Proszę państwa. O rany, 800 golda. Także jeśli się podobało, zostawcie łapkę w dół i suba. Elo, elo, Johnny, Johnny. Bot, bot, gra, wot, wot, bot, bot.